Przyjaciele, jest piękny wieczór. To jest bardzo dobry czas, żeby móc podjąć najważniejszą decyzję w swoim życiu. Dzisiaj jest dzień, w którym Bóg chce, żebyś oddał Mu swoje życie. Dzisiaj jest ten dzień. Dlaczego? Dlatego, że jesteś tutaj i to słyszysz. Słowo Boże mówi, że ta Ewangelia będzie głoszona po całej ziemi. I dzisiaj jest głoszona Ewangelia i ty ją słyszysz. Chcę, żebyś dowiedział się, czym ona jest. Co to jest za informacja. Przyjaciele, Bóg kocha człowieka do tego stopnia, że mimo, że człowiek go zostawił, to on nie spoczął na laurach, tylko postanowił zawalczyć o człowieka. Bóg zawalczył o człowieka. Człowiek zgrzeszył, odszedł od Boga, znamy to wszyscy. W tym kraju ludzie są uświadamiani religijnie od dziecka o różnych sprawach. I ty też jesteś uświadomiony. Ale tak jak dla mnie, tak pewnie dla większości z was, Bóg był skojarzony ze świętami, z systemami religijnymi i tak dalej. Mi naprawdę nikt w życiu nie powiedział, że On jest osobą i jest miłością. Prawdziwą miłością. Ja dorastałem, dorastałem na ulicy, wśród przestępców. Byłem złodziejem, mordercą, dealerem narkotyków. I kiedy trzeci raz już siedziałem w więzieniu, kiedy byłem już w zorganizowanych grupach przestępczych, kiedy żyłem życiem miasta, wtedy On przyszedł do mojego życia i przedstawił mi się właśnie jako miłość. Wiecie, żaden sędzia w tym mieście nie dał mi szans. Wszyscy mówili, całe życie będziesz siedział, umrzesz w więzieniu. Ale kiedy uklęknąłem przed tym Bogiem to i powiedziałem do Niego, jesteś taki święty, taki czysty, a ja nawet się nie umiem pomodlić do Ciebie. To wtedy On wszedł do mojej celi. Nie widziałem Go, nie słyszałem, ale wiedziałem, że tam ktoś jest. Klęczałem i płakałem. Przyszła do mnie miłość, potężna miłość. I ten Bóg powiedział do mnie, umarłem zamiast ciebie. Już nigdy nie staniesz na sąd. On nie powiedział, potępiam cię, grzeszniku podły, morderco, bydlaku. On mi nie kazał biec gdzieś na mszę, w jakieś miejsce religijne. On do mnie powiedział, umarłem zamiast ciebie. Wykonało się, przyjaciele. To jest ta Ewangelia. Bóg tak pokochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ty też. Wiesz, nie trzeba być mordercą, nie trzeba być bydlakiem takim jak ja, żeby potrzebować Jezusa. Niebo jest pełne ludzi, którzy oddali życie Jezusowi. Tam są różni ludzie, którzy byli dobrzy i źli. Bóg nie porusza się w kategoriach dobra i zła. Bóg porusza się w kategoriach życia i śmierci. Zadaj sobie proste pytanie.
Czy oddałeś życie Jezusowi? Czy dalej Panem twojego życia jesteś ty sam? Zadaj sobie proste pytanie. Kto jest Panem twojego życia? Ta Ewangelia mówi, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy. Ona mówi, że On wstał z martwych, ale ona też mówi, żeby pojednać się z Bogiem. Przez to, że się uwierzy. Czy wierzysz? Ja się nie pytam, czy ty wiesz. Ja się nie pytam, co masz w głowie. Ale czy ty wierzysz, że Jezus umarł za twoje grzechy? Czy wierzysz, że On wstał z martwych? Że wyszedł z grobu w ciele? Że to nie jest jakaś Wielkanoc tylko? Rozumiesz, że to nie jest ta ściema z jajkami? Czy ty wierzysz w to? Czy wierzysz? Czy wierzysz? Czy wierzysz w łaskę? W łaskę! Łaska to jest niezasłużona przychylność Boga dla człowieka. Ona się objawiła właśnie w tym, że umarł zamiast ciebie. Słowo Boże mówi, że z łaski, czyli niezasłużonej przychylności Boga jesteśmy zbawieni. Nie z uczynków, żeby się ktoś nie chlubił. To jest list do Efezjan. Stary list do Efezjan. Czy wierzysz temu listowi? Czy wierzysz Biblii? Przyjdź dziś do Jezusa. Oddaj Mu swoje życie. Nieważne, czy jesteś dobry, czy zły. Nieważne, czy chodzisz do kościoła. Nieważne, w jakiej religii cię wychowali. Przyjdź do Jezusa. Przyjdź do Jezusa. Oddaj Mu swoje życie teraz, prostym aktem wiary. Przyjaciele, kto z was chce się pojednać z Bogiem? Kto z was chce w tej chwili zrzucić z siebie balast grzechu? Kto z was tego chce? Kto z was chce? Jezus powiedział, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto z was chce się teraz napić żywego Boga? Podnieś rękę do góry, jeżeli chcesz się pojednać z Bogiem. Podnieś rękę do góry, kto z was chce oddać życie Jezusowi? Ludzie, kto z was chce dzisiaj poznać żywego Boga osobiście? Podnieś rękę do góry, nie wstydź się. To może być akt wiary właśnie teraz. Właśnie teraz zdecyduj się. Brawo! Kto jeszcze? Kto jeszcze jest takim bohaterem jak ten człowiek? Ludzie, podejdźcie do tego Pana. Niech ktoś podejdzie do niego, ludzie z kościoła. Kto z was chce jeszcze oddać życie Jezusowi? Kto dzisiaj chce zmienić królestwo? Diabeł! Diabeł chce, żebyś był w jego królestwie. Diabeł chce, żebyś mu służył. Kto chce dzisiaj złamać moc diabła w swoim życiu? Przyjaciele, brawo! Tam jest jakiś bohater. Podejdźcie do tych dziewczyn. Ludzie z kościoła, podejdźcie tam. Tam stoją takie trzy dziewczyny. One chcą poznać Boga. Rozumiesz, o co tu chodzi? Tu chodzi o życie wieczne, o niebo. Przyjacielu, tam na krzyżu Golgoty na Jezusa spadły nie tylko nasze grzechy, ale też choroby, niemoce, bieda, nędza, cały syf tego świata. Jeżeli jesteś chory, chcemy się o ciebie modlić. Jeżeli jesteś chory, a chcesz być uzdrowiony, podejdź do tego namiotu, tutaj będą ludzie zaraz. Jeżeli chcesz być uwolniony od nałogów, podejdź tutaj pod ten napis.
Przyjmij dzisiaj Bożą moc do twojego życia. Podejdź tam ze swoimi chorobami, ze swoimi nałogami, a odejdziesz od nich. Podchodźcie ludzie, kto chce być uzdrowiony, podejdźcie tam. Ludzie z kościoła, niech tam chociaż będzie jedna osoba teraz przy tym namiocie. I módlcie się o tych, którzy tam podejdą. Śmiało, ludzie. Może jesteś zniewolony jakimś nałogiem, przyjdź tam. Może twoje dziecko choruje. Przyjdź. Przyjdź do tego namiotu. Niech ci ludzie, którzy już poznali Jezusa, pomodlą się o ciebie. A choroba zniknie. Bóg mnie uzdrowił z raka. Bóg moją żonę uzdrowił z raka. Nie trzeba umierać na raka. Można być uzdrowionym. Można być wolnym. Na naszych usługach widzimy. Widzimy te rzeczy. Widzimy, jak ludzie zaczynają być zdrowi na naszych oczach. Przyjdź do Jezusa i weź swoją wolność. Może masz problemy finansowe, chodź tutaj do tego namiotu. Ludzie się pomodlą o ciebie i złamią moc biedy nad twoim życiem. Bóg nie chce, żebyś żył w nędzy. Religia nas naściemiała, że musimy być biedni. Nie musimy. Nie musimy. Możemy żyć pełnią życia z Chrystusem. Z Chrystusem, naszym bohaterem. Oddaj Mu swoje życie dziś. Zaufaj Jezusowi. Jeżeli nie podniosłeś ręki, bo się wstydzisz, pomódl się ze mną teraz tam, gdzie jesteś. Powiedz: Boże Ojcze, dziękuję Ci, że Twój Syn Jezus umarł za wszystkie moje grzechy. Przeszłe, teraźniejsze i nawet przyszłe. Boże Ojcze, dziękuję Ci, że kochasz mnie. Panie Jezu, wierzę, że wstałeś z martwych. Oddaję Ci dziś moje życie. Ty, Jezu, jesteś moim Panem. Rządź. Przyjdź, Duchu Święty. Powiedz do Niego: przyjdź, Duchu Święty, i zmień mnie. Zmień mnie w innego człowieka. Boże, dotykaj ich. Duchu żywego Boga, dotykaj tych ludzi. Dotykaj ich. Niech Twoja moc dzisiaj dotyka tych ludzi.